Ja muszę sobie zrobić... Znaczy, nie muszę sobie zrobić, ale został mi tylko jeden, jeden legendarny perek do zrobienia do dynietnicy, żebym miał full perki na dyń... Na, dy, a, na dyńce, nie umiem mówić.
Dobra, to jak wyrzucasz? Pojedynczo wyrzucać?
E, moż, można od razu. sto pięćdziesiąt, tak? Nie tak.
Mhm.
Czekaj. Ja co chwilę zły przycisk klikam. Dobra, wyrzuciłem.
A już e, sto pięćdziesiąt. Już wrzucam. E, gdzie one są? Jeden, drugi, trzeci, czwarty i piąty.
Zaraz sobie zobaczę je.
O, full są.
Wyrzucę. No bo mam siedem ich, no bo miałem już wcześniej dwa.
Legit?
Legit.
Legit czeka, napisz.
Na wszelki, na wszelki ten.
Bo zbieram.
Po prostu na tradzie napisać?
Oj. E, nie, na prywatnym. O, spingowałem przypadkiem. Palcem.
Gdzie na prywatnym?
No na czacie prywatnym napisz legit. Albo legit trade coś tam napisz.
Do kogo na P W?
No do mnie.
Dobra.
Screena sobie zrobię. Dobra, masz jeszcze kwiatki? Kwiatki masz takie.
Co? Kwiatki mam, ale nie wiem ile. Kwiatków mam dziewięćdziesiąt trzy tylko.
Mm, a masz może deski?
Deski mam. Chyba. Nie, poczekaj.
Ile?
Jednak nie mam, bo zapomniałem, że dawałem.
A kamień?
Kamień u mnie bieda. Sprzedawałem.
Metal?
No to samo. No niestety wyprzedawałem się.
Dobra, no to... A na, nacięty masz?
Co mam?
Nacięty.
Naciętego mam tylko trzydzieści dwa.
No dobra, no to dobra. A, dam ci jeszcze... Jakie masz schematy? Ile mocy?
Na razie mam sto sześć.
sto sześć, czyli z malachitu tworzysz?
Tak.
Czy z czego? Yy, cztery gwiazdki.
Nie, czekaj.
Cztery gwiazdkowe?
Nie, ja z, obsy...
Obsydianu.
ja z obsydianu i tego, mrocznego, ale mrocznego mam.
A, no to... To masz. Masz.
Dzięki.
Nara.
No siema. Dobła legit. Legit człowiek. Teraz czekamy na kolejną osobę. Znaczy, nagrywam to jakby... No, dobra, skończę w sumie nagrywać, bo...